Siemano, samochód pokazuje mi, że jest trzydzieści stopni, więc trochę ciepło. No to ja się trochę idę popluskać w wodzie. Może jakiś dobry złom wpadnie. Do zobaczenia już na miejscu. Siemanko, witam serdecznie w nowym odcinku z magnesem. No i pierwszy fant. Pierwszy fant już na horyzoncie. Spójrzcie na to. Piękny garnek. Piękny garnek z małżami. O! Garnek muli. <laughs> Oczywiście wszystko wychlupocę z powrotem do, do wody. Nie zrobię tego błędu co ostatnio. Nie ochlapię sobie twarzy. O, pociąg. Super garnek. O! I buteleczkę mam od razu. Okej. No i patrzcie, jaki kotlecior. Taka wielka rura. Chyba znowu wydechowa. Tylko pokiereszowana bardzo. No, ale jest ciężka. Wypełniona mułem. Łącznie z dziesięć kilo waży na pewno. Hop. Hop. Dzisiaj ze mną różowy wojownik F trzysta razy dwa. Dawno go nie wyprowadzałem na spacer. Mówię, dzisiaj twoja kolej. No i odwdzięcza mi się takimi fantami. Taka serpentyna z blachy. No, taki fancik mały. Tym razem jakaś zatyczka, zaślepka. A jeszcze chciałem pokazać kapsel. Znowu kolejny wiekowy kapsel znalazłem. Niestety w stanie bardzo złym. Okocim. sto pięćdziesiąt lat. Chyba tu jest napisane, tak. tysiąc osiemset czterdzieści pięć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć. Więc kapsel ma dwadzieścia pięć lat.
Patrzcie teraz, co się dzieje. Kolejny garnek. Porządny. Gdzie ty jesteś? <laughs> O gór, przypłynął. Powiedzcie mi, co to może, co to może być? Już myślałem, że jakieś, jakaś łuska. Ale później wyszło to. <laughs> Od jakiegoś kominka chyba, albo pieca. Od kozy może. Tylko to wygląda jak już końcówka, może z dachu? No nie mam pojęcia, ale gruby fancior wpadł. Porządny grubas. No i takie coś wyszło. Może to też od tamtego złomu jakiś element. Jakieś drzwiczki. To mi wygląda na jakiś piec. Piecyk. No i w końcu mam rower. A właściwie fragment rowera. Składaczek. Super. Super fancik. O, proszę bardzo. Ekstra. Rama od składaka. Tu jeszcze jakaś naklejka jest. A nie wiem, co tu jest napisane. Może się uda później odczytać.
Dziki zachód. Na zakończenie wyszła taka tablica rejestracyjna, wypukła, jakaś dziwna. Chyba nawet nie metalowa. Ale sprawdzimy. No pewnie, że nie. Jakaś gumowa. A wyszła razem z tym. Z kawałem takiej blachy. Podstawa od pieca może. No i podsumowanie wygląda następująco. Dwa garnki wyskoczyły dzisiaj. Coś takiego. Skompresowałem to. Tutaj jakieś drzwi, drzwiczki, serpentyny. O, taka blacha. Ruła. Składak. No i tablica rejestracyjna gumowa. Dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.